Cześć Ania, ty przyjechałaś. Spotkamy się na pewno. Ania, Ani nie ma, ja kręcę kamerą teraz, nie mam czasu teraz. Jejku, ile tych komórek tu jest.
To znaczy, że grupa rodzinna spełnia swoją rolę. Są nabożeństwem. Rzeczywiście misja tej grupy jest wykonana.
Witamy, witam.
Grupa rodzinna 89. Poznańskiej Pielgrzymki Górę.
Cześć!
Jej przewodnikiem w tym roku był ojciec Kamil Węgier-Bukacz. W grupie pielgrzymowało 100 pielgrzymów, wśród nich także kleryk Norbert Paszkowiak. Służba drogowa, pan Przemysław Hieronim, Łukasz, Maciej, Grzegorz, Marzena, Jakub, a także służba medyczna, pani Ewelina Rakowicz. Najstarszy pielgrzym to pani Krystyna Matysiak, a najmłodszy Aniela Borowczyk. Witamy serdecznie. Grupa rodzinna 89. Poznańskiej Pieszej Pielgrzymki na Jasną Górę. Witamy ich wielkimi oklaskami.
Grupa rodzinna podchodzi już pod wały jasnogórskie. To będzie ten moment, kiedy uklękną, kiedy pomyślą o wszystkich intencjach, z którymi przyszli tutaj na Jasną Górę.
Każdy coś łapie, musi mieć.